Jak kiedyś oglądając jakiś wielki test, na przykład chłodzeń wodnych, zastanawialiście się, czy ten Kamil to przypadkiem nie jest robotem, no to nie jest. Jak widzicie, temperatura się zgadza, wszystko się zgadza. To zaczynamy. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Dziś mam dla Was materiał z cyklu ciekawostki. Na zewnątrz panują upały około 30 stopni, tu w studio jest ponad 25. Wszyscy zaczynamy się powoli topić. No i nasze komputery też nie mają lekko, więc stwierdziłem, że jest to dobry moment na to, żeby sprawdzić, jak grzeją się komputery. I specjalnie do tego celu przyniosłem do studia kamery termowizyjne, takie malutkie. Mam również wspomaganie w postaci miernika temperatur. Zobaczymy, jak dokładne są takie kamerki. No i będziemy sobie sprawdzać, jak szybko rozgrzewa się komputer po włączeniu, gdzie rozgrzewa się najbardziej. Sprawdzimy również, jak jest z kablami zasilającymi GPU. Czy potrzebny jest jeden, czy będzie się za bardzo grzał. Mam też tutaj laptopa, którego sobie na koniec podłączymy, także będzie sporo ciekawych informacji w tym wideo. I nie przedłużając już, zapraszam Was na film. Mamy tutaj zimniutki, niewłączany 2 tygodnie przynajmniej komputer, który za moment sobie odpalimy. Zobaczymy, jak będzie się nagrzewał tak naturalnie, bez jeszcze żadnego obciążenia, tylko podczas rozruchu systemu operacyjnego. Najpierw puścimy sobie prąd, powinny się odpalić LEDy i co? Widać już coś? Nie widać. Operator mówi, że nie widać, czyli LEDy, no LEDy wiadomo, nie generują za dużo ciepła. Podejrzewam, że za moment coś ewentualnie gdzieś tutaj mogłoby się delikatnie nagrzać, ale nie czekając już odpalamy komputer i zobaczymy, czy widać już coś, czy poszedł gdzieś na przykład prąd jakiś cieplutki, czy podczas włączania komputera już coś się grzeje. Idę zobaczyć, jak się grzeje. Jak widzieliście przed chwilą, radiator sekcji zasilania jest zdjęty i naturalnie od razu ten rejon zaczyna barwić się na czerwono. Co ciekawe, biały pasek, który zaczyna się pojawiać pod kartą graficzną, to dysk M2, który reaguje na rozruch komputera najszybciej i bez obciążenia jest najcieplejszą jego częścią. Jeśli spojrzycie na skalę, maksymalna temperatura na obrazku w zupełnie białych sekcjach to okolice 42 stopni i taką właśnie temperaturę uzyskał nasz dysk podczas rozruchu. Tutaj zaznaczam, że nie ma na nim żadnego radiatora. A teraz zobaczcie, jak szybko dysk przestaje być najcieplejszą częścią komputera po włączeniu stres testu na procesorze i karcie graficznej. Sekcja zasilania staje się już powoli jedną białą plamą i za moment sięgnie 70 stopni. Zwracam uwagę, że bardzo nagrzewa się tam również PCB wokół procesora i sekcji. Zapamiętajcie, bo do tego jeszcze wrócimy. Fajnie też widać, jak zachowuje się chłodnica, która zaraz przy wlocie węży wydaje się być dość wyraźnie cieplejsza niż na dole. Karta graficzna naturalnie rozgrzana do czerwoności albo do białości w naszym przypadku. Radiator jednak skutecznie odbiera z niej ciepło, a po prawej stronie widać, jak przez otwór w backplate nagrzał się 24-pinowy kabel zasilający płytę główną. No dobrze, moi drodzy, widzieliście, jak nagrzewa się komputer pod obciążeniem. Teraz troszkę pozmieniamy sobie sytuację, dorzucimy taki oto radiator dosyć solidny na sekcję zasilania, przerzucimy Dysk w miejsce, gdzie będzie go można chłodzić również radiatorem, odpromiennikiem ciepła powiedzmy. No i zobaczymy, jak to wpłynie na sytuację na naszej kamerce termowizyjnej. To jest taka dosyć cienka blaszka, ale jak pokazały moje testy, do których obejrzenia zachęcam Was, jeśli nie widzieliście, nawet taka cienka blaszka potrafi zrobić różnicę i zebrać sporo ciepła. Zobaczymy, jak to wygląda na kamerze termowizyjnej. I popatrzcie, pamiętacie, co mówiłem o chłodzeniu sekcji zasilania? Powtarzamy nieraz, że dobra rozbudowana sekcja nie potrzebuje chłodzenia i jest to w pewnym stopniu prawdą. Komponenty na płycie są bardzo daleko od granic bezpieczeństwa, ale zwróćcie uwagę, że maksymalna temperatura obecnie, znów w okolicach sekcji, to około 66 stopni, czyli nie tylko elementy sekcji mają lżej, ale również PCB płyty. Widać dość wyraźnie również, że świetnie swoje zadanie spełnia chłodzenie dysku. A teraz, mili moi, chciałbym zaserwować Wam takiego małego twista, ponieważ wyciągnęliśmy komputer na platformę testową. No dobra, ten komputer już tutaj był, nic nie wyciągaliśmy, aczkolwiek zmieniłem sobie chłodzenie i zainstalowałem tutaj wieżową Ferę 5. Jak widzicie, wentylator jest tak luzem. Dlaczego? Otóż chciałbym zobaczyć, jak nagrzewa się właśnie takie wieżowe chłodzenie powietrzne. Mamy tutaj odsłonięte rurki. Jak widzicie, zdjąłem również radiator od sekcji zasilania, żeby to wszystko ładnie odsłonić. Mamy również niskoprofilowe, czy tam niskoprofilowe, no zwykłe ramy, tyle tylko, że bez żadnych radiatorów. Po co? Po to, żeby zainstalować sobie naszą wieżę właśnie tak w stronę kamery, żeby wszystko było widoczne jak na dłoni. Za moment odpalimy sobie Cinebencha. W tej chwili jeszcze chłodzenie nasze ma temperaturę znacznie poniżej 30 stopni. Jak widzicie, tutaj na moim laptopie jest oprogramowanie, które zgrywa nam obraz z kamery. No i co? No i odpalamy Cinebencha R23 zapętlonego i zobaczymy, jak nagrzewa nam się pięknie ta fera, ale bez wentylatora. Start. I patrzymy, jak się ładnie nagrzewa. Co ciekawe, tutaj rurki są jakby niewzruszone, ale tutaj widać, że już ładnie w górę idzie ta temperatura. Dlaczego tak jest? Rurki są puste w środku, znaczy tam jest komora, która działa w ten sposób, że temperatura wysoka idzie w górę konstrukcyjnie. To tak powinno właśnie wyglądać. Tutaj teoretycznie wydawać by się mogło, że jest najcieplej, ale nie. Tutaj temperatura wędruje na górę, wszystko wraca na dół. Okej, to był za ostry test. <laughs> Jak widać, troszkę przegięliśmy, ale ładnie się nagrzało. I zobaczcie w ogóle, jak podstawka tutaj. Tu jest sam procesor. Fera, jak wspaniała by nie była, to niestety bez wentylatora nie schłodzi i dziewiątki pod Cinebenchem R23 zapętlonym, także załączyliśmy wentylator, jest założony już na chłodzeniu, włączony.
No i zobaczcie, jak to wygląda. Porównajmy sobie obrazy jeden z drugim. Kilka minut leci nam ten Cinebench, no i 48 stopni to jest najwyższa temperatura i ona jest skupiona raczej tutaj w okolicach sekcji zasilania, czyli normalnie. No a poprzednio, jak widzieliście, bardzo szybko zrobiło nam się biało również tutaj. To były skupiska tej najwyższej temperatury, a w tej chwili miedziane rurki są gdzieś tutaj w okolicach tej żółtej strefy i czerwonej. Jak widać, rurki spełniają swoją funkcję idealnie, odprowadzają ciepło do żeberek, no a dalej wentylator. Także no fajnie zobaczyć, jak dokładnie to działa w takiej formie, jakby prześwietlając wszystko, a nie tylko wyobrażając sobie i patrząc na wykresy temperatur. A teraz, moi drodzy, sprawdzimy sobie temperatury ramów. To jest coś, co ciężko jest sprawdzić w komputerze, nawet posiadając taki czujnik jak ten, ponieważ, no wiadomo, RAM zainstalowany będzie w ten sposób, no i co, przycelujecie sobie tutaj w czubek, no i wiadomo, na co taki test. Oczywiście tutaj na bench table naszym teoretycznie moglibyśmy sobie przycelować i sprawdzić temperatury pamięci w ten sposób, ale możemy to nagrać na naszej kamerze termowizyjnej. Także odpalam sobie Prima 95, stress test, który będzie skupiony na pamięciach. Także za moment zobaczymy, jak to jest z tymi pamięciami. Czy one się grzeją, czy te radiatory są tylko chwytem marketingowym, żeby to ładnie wyglądało, czy jednak na coś się przydadzą. Jak widzicie, kości na modułach RAMu wyraźnie się nagrzały. Maksymalna temperatura 51 stopni, którą obecnie widzicie, to jednak sekcja zasilania, a same pamięci po dokonaniu pomiaru pirometrem osiągnęły okolice 45 stopni. Pamiętajcie jednak, że bardzo dużo zależy od modelu RAMu, specyfikacji i rodzaju obciążenia. No to teraz pamięci zmienione, oczywiście wiadomo, inny model, ustawienia te same. No i mamy ładne radiatory na Ballistixach. Odpalamy teraz ten sam stress test. Boom, leci. Zobaczymy, jak to wygląda. No i dobrze, jak widzicie, czerwonego tutaj nie uświadczymy na naszych pamięciach. Najcieplejsze obszary to cały czas sekcje zasilania. No i co ciekawe, teraz mamy na radiatorach około 40 stopni mniej więcej, a wówczas mieliśmy okolice 45-46 bez radiatorów. Także dużej różnicy nie ma. Ten radiator oczywiście przyjmuje sporo ciepła, rozprowadza je po całej swojej powierzchni, dlatego tutaj są ogólnie niższe temperatury, ale gdzieś w okolicach tych samych rewirów się obracamy, także super potrzebne nie są, no ale wiadomo, chcemy zawsze, żeby nasze podzespoły chodziły jak najchłodniej, także radiator na ramach, widzicie, parę stopni w dół. A teraz, mili moi, coś, co frapowało mnie już od dawna, a mianowicie zobaczymy, jak to jest z kablami zasilającymi, czy do takiego kolosa, jakiego mamy tutaj, czyli RTX 3080 Ti, Potrzebne są dwa oddzielne 8-pinowe kable zasilające, czy można pociągnąć po jednym, który jest zakończony tak zwanym świńskim ogonkiem. Ja w tej chwili odpaliłem Furmarka, także karta już ma dosyć mocne obciążenie i na ten moment jest podłączona po dwóch oddzielnych kablach 8-pinowych. Jak widzicie, tutaj świńskie ogonki są wolne. Musiałem wyciągnąć, co prawda, zasilacz, podłączyć inny, ponieważ na kablach Be Quiet wygląda to w ten sposób, czyli mamy tak naprawdę na jednym złączu jakby dwa kable. No ale Corsair RM850i, zobaczymy, już się grzeje i za moment będziemy wiedzieć, jak to z tymi kablami jest. Jeśli chodzi o wydajność, to sprawdzaliśmy coś takiego. Zostawiam Wam link tutaj, gdybyście chcieli sprawdzić. I jak? Jest różnica? Jest i to dosyć wyraźna, można powiedzieć. Na kamerze termowizyjnej wygląda to nawet dosyć drastycznie, bym powiedział. Aczkolwiek w rzeczywistości jest to około 7 stopni różnicy pomiędzy pojedynczym a dwoma kablami. Jeśli miałbym się zastanawiać, czy jest to jakieś ryzyko, że kable się stopią, nastąpi jakieś przeciążenie, cokolwiek, to wydaje mi się, że przynajmniej przy takich zasilaczach jak Corsair jesteśmy bezpieczni. Po pierwsze, nie są to specjalnie wysokie temperatury nadal, bo mówimy tutaj o temperaturach rzędu 37 stopni maksymalnie w tej chwili, mniej więcej. Natomiast jeszcze jest druga sprawa, czyli jakość kabli i samego zasilacza. Myślę, że tutaj jesteśmy bezpieczni, no ale jeżeli mamy możliwość, to czemu nie podpiąć drugiego kabla i mieć troszkę niższych temperatur. Troszkę inaczej sytuacja może wyglądać na zasilaczach typu Bandit Power, gdzie jakość raz samego zasilacza, a dwa kabli może być niższa, także wówczas dwa razy bardziej bym tego pilnował. No ale widzicie, mamy teraz jakieś potwierdzenie, faktycznie kable się mocniej grzeją. Nie tak bardzo mocniej, ale jednak jest różnica. A teraz, moi drodzy, taki mały bonusik jeszcze. Dlaczego bonusik? Otóż za laptopy wiadomo, że na naszym kanale odpowiada Łukasz, ale stwierdziłem, że skoro mamy kamerę termowizyjną i jest pod ręką mój osobisty Asus ROG Flow X13 z Ryzenem 9 5980HS, to podłączymy sobie kamerę jeszcze na sekundę i zobaczymy, jak grzeje się laptop podczas użytkowania, w stanie spoczynku i tak dalej. Chodźcie zobaczyć.
Po lewej stronie mamy laptopa w stanie spoczynku, a po prawej obciążonego zapętlonym stres testem i jak widać, różnica jest naprawdę niewielka. Obudowa rozgrzewa się jedynie 6 stopni wyżej niż w spoczynku, co jest świadectwem bardzo dobrej pracy układu chłodzenia i izolacji. Sama klawiatura dostaje trochę po tyłku, bo musi, tam są w końcu najcieplejsze podzespoły, ale zaraz pod nią, tam gdzie trzymamy dłonie, nie ma wielkiego wzrostu temperatur.
W dzisiejszym filmie troszkę mniej danych, troszkę mniej wykresów, takich konkretnych danych, z których można wyciągnąć jakieś wnioski. Tutaj bardziej ciekawostkowo podeszliśmy do tematu. Wydaje mi się, że również z tego Jakieś ciekawe wnioski można wyciągnąć, no ale przede wszystkim zobaczyliśmy troszkę od innej strony, jak to wygląda, a nie tylko z punktu widzenia tych cyferek. Dajcie znać w komentarzu, czy podobał Wam się taki format filmu, czy chcielibyście zobaczyć jakiś jeszcze nietypowy test, może macie jakiś pomysł, to podzielcie się z nami w komentarzach. Jesteśmy otwarci jak zwykle na propozycje. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.